Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w 108 dniu 111 dni podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. Kochani, szczerze mówiąc, nie wiem, czy ostatnie dwie lekcje rezonowały z Wami, ponieważ nie mam żadnego znaku z Waszej strony. Jeśli nie, no to no cóż, trudno. Ale mam nadzieję, że nawet jeżeli nie rezonowało z Wami to, co ja mówiłam, to zarezonowało z Wami to, co miał Wam do przekazania Kyle i że wyciągnęliście z tego coś dla siebie, coś, co Wam pomoże w dalszym rozwoju, w integracji tych wszystkich i aktywacji tych wszystkich informacji, które dostaliśmy poprzez ostatnie ponad 100 lekcji. Także mam taką głęboką nadzieję. Dlatego tak dla mnie ważne są Wasze lajki bądź komentarze, ponieważ wtedy wiem, czy to, o czym mówiłam, z Wami rezonuje, czy też nie. To też jest dla mnie jakiś sygnał, bo wiecie, każdy z nas odbiera wszystko inaczej. To nie znaczy, że ja zacznę nagle odbierać inaczej to, o czym tutaj jest mowa, tak? Ponieważ ja to filtruję przez siebie. Natomiast postaram się wtedy szerzej spojrzeć na temat i dać Wam też coś, co da Wam również do myślenia, tak? Dobrze, kochani, przejdźmy do kolejnej lekcji, która jest troszkę powiązana z poprzednią, z tym, że jesteśmy częścią większego obrazu i żebyśmy o tym nie zapominali, że każde nasze słowo, każde nasze działanie, każda nasza myśl, każda nasza emocja wywołuje efekt fali. I ta świadomość jest bardzo istotna, ponieważ wtedy zaczynamy zwracać większą uwagę na to, co mówimy, co myślimy i co czujemy, żeby ten efekt fali, który wywołujemy, był pozytywny, a nie negatywny, żeby podnosił wszystko, co jest dookoła nas, a nie dociskał do ziemi, tak? A tematem dzisiejszej lekcji jest afirmacja Jestem jednością z całym istnieniem.
Dlatego mówię, że jest to powiązane, bo to też nawiązuje do tego, że jesteśmy połączeni energetycznie ze wszystkim, dosłownie ze wszystkim. I teraz najpierw Wam przeczytam dzisiejszą lekcję, potem się do niej odniosę. Tutaj nie będzie zbyt dużo do powiedzenia odnośnie tej lekcji, natomiast bardziej się skupię na omówieniu afirmacji, które są do tej lekcji. No i więc przejdźmy. Liczba 108 jest pomyślna w wielu różnych tradycjach duchowych, w tym jodze, hinduizmie oraz buddyzmie tybetańskim. Jest szczęśliwa, ponieważ dokładnie tyle paciorków liczą hinduskie i buddyjskie sznury modlitewne, znane jako mala. Jest to również liczba pism duchowych, Upanishad oraz punktów marma, rodzaj witalnych punktów życia w medycynie ajurwedyjskiej. Co więcej, odległość Ziemi do Księżyca wynosi mniej więcej tyle, co średnica Księżyca pomnożona przez 108, a średnia odległość z Ziemi do Słońca wynosi tyle, co średnica Słońca pomnożona również przez liczbę 108. Można powiedzieć, że 108 jest liczbą jedności i zjednoczenia całego istnienia. Joga jest ćwiczeniem jednoczenia ciała, umysłu i duszy. Zatem właśnie na tym będzie polegała Twoja dzisiejsza lekcja. Ja Wam też niejednokrotnie mówiłam o tym, że liczby mają znaczenie. W ten sposób niejednokrotnie wszechświat się z nami komunikuje, w ten sposób komunikują się z nami nasi aniołowie, nasi przewodnicy duchowi, nasi opiekunowie. Kiedy cały czas natrafiamy na te same liczby, bądź na te same sekwencje liczbowe. Cały czas, kiedy spojrzymy, znaczy przez jakiś czas będzie nam się zdarzać, że każdego dnia, jak spojrzymy na zegar, będzie konkretna godzina. Na przykład 11:11, 12:12, 22:22, 4:04. To warto sobie sprawdzić znaczenie. Znajdziecie znaczenie wpisując w Google. Można znaleźć znaczenie anielskie, znaczenie liczb. Jest ono konkretnie wyjaśnione i można sobie sprawdzić, do czego nas zachęca, tak? Ta siła wyższa, nasi aniołowie. Na co potrzebujemy zwrócić uwagę.
Tu Kyle wspomina, że joga jest ćwiczeniem jednocześnie ciała, umysłu i duszy. Takim samą techniką ćwiczenia jest też Qigong, który jest pracą z ciałem, z energią, z naszym umysłem, który te ćwiczenia też uruchamiają przepływ w naszym ciele, tak? Ale właśnie, wiecie, kochani, ja przejdę do afirmacji, bo te afirmacje więcej mówią o dzisiejszej lekcji niż sama lekcja, która najbardziej skupia się na liczbie 108, mówiącej o jedności i zjednoczeniu całego istnienia. Pierwszą afirmacją jest: jestem jednością ze wszystkim, co istnieje. I tak faktycznie jest ze względu na połączenia energetyczne, jakie mamy. I może nam się wydawać, że to jest nieprawda, ale na to wskazują nawet nauki, fizyka kwantowa na przykład. Wszystkie energie się przenikają. Z wszystkimi energiami się łączymy. I tu nie tylko, wiecie, chodzi o połączenia z innymi ludźmi, czy z istotami światła, tak? Ale chodzi również o połączenie ze zwierzętami, z roślinami, z naszą planetą, z księżycem. Ponieważ jeśli się przyjrzycie temu, zwrócicie na to uwagę, my często nie zwracamy uwagi, ja dopóki nie zaczęłam zwracać uwagę na cykle księżyca, nie zwracałam uwagi na to, jak to na mnie wpływa energetycznie. Ja zupełnie inaczej się czuję, kiedy jest pełnia, zupełnie inaczej się czuję, kiedy jest znów księżyca. Pełnie bardzo często odkrywają, pokazują nam to, co potrzebujemy odkryć, tak? Wyciągają to na powierzchnię. To jest bardzo często czas, kiedy mamy problemy ze snem, kiedy bardzo dużo myślimy, kiedy nam zaczynają nagle wychodzić sprawy z przeszłości, nagle pojawia się jakieś tam wspomnienie i zaczynamy to analizować. Natomiast nowie to są nowe początki i wtedy jest nam łatwiej ruszyć do przodu. To jest czas manifestacji, to jest czas zasiewania nasion pod tą naszą manifestację. To jest najlepszy czas, żeby zrobić kolejny krok w kierunku naszej manifestacji. Ale tak jak Wam mówiłam, dopóki nie zaczniemy zwracać, nie uświadomimy sobie tego, że jesteśmy w ten sposób połączeni, nie wpuścimy tego do swojej podświadomości, to wydaje nam się, że to nas nie dotyka. Wszystko nas dotyka, <laughs> kochani. Wszystko ma na nas też jakiś wpływ. I kwestia tego, że kiedy jesteśmy świadomi, jest nam łatwiej sobie z tym poradzić. Zobaczcie, jak się fantastycznie czujemy, jak jest słońce, tak? To też jest energia. Czerpiemy energię ze słońca. Ona nam pozwala, zupełnie inaczej nam się wstaje rano, kiedy świeci słoneczko, tak? A zupełnie inaczej, kiedy jest pochmurny, deszczowy dzień. Więc <clears throat> nawet na takich prostych przykładach możemy stwierdzić, że energia z innych miejsc na nas też ma wpływ. Mają na nas wpływ to, czy planety są w retrogradacji, czyli cofają się, czy idą do przodu. Ma na nas wpływ na to, w którym ascendencie jest dana planeta. Bo wtedy albo na przykład, jeżeli to jest związane z planetą Mars, to jesteśmy bardziej chętni do działania, tak? Jeżeli to jest związane z planetą Wenus, to bardziej jesteśmy emocjonalni. I to wbrew pozorom mogłoby nam się wydawać, no co kosmos ma z nami wspólnego, tak? A jednak, ponieważ jesteśmy połączeni ze wszystkim we wszechświecie. Kolejną afirmacją jestem zbudowana, zbudowany z siły życia. Siłą życia to jest energia, która w nas płynie, tak? I jesteśmy z niej zbudowani. I im lepszy jest przepływ tej energii w nas, tym jesteśmy zdrowsi, tym mamy więcej witalności, więcej radości, więcej siły i odporności psychicznej. To też ma na nas wpływ. Nigdy nie jestem na mojej drodze sama sam, ponieważ nigdy nie jestem sama sam. I taka jest prawda. Nigdy nie jesteśmy sami. Zawsze mamy przy sobie swoich opiekunów, swoich przewodników i swoich aniołów. Zawsze, w każdym momencie. Zawsze mamy połączenie z tą siłą wyższą. Zawsze. Zawsze możemy się do niej zwrócić. Zawsze możemy się zwrócić do wniebowstąpionych mistrzów. I oni zawsze nam udzielą wsparcia. Ale to, co jest potrzebne, to to, żebyśmy się do nich zwrócili. Ponieważ oni bez naszej woli, tego, że my tego chcemy, nie będą się mieszać w nasze życie. Jestem połączona, połączony z każdą osobą, rośliną i zwierzęciem. I jest takie, zawsze się, ja Wam o tym przed chwileczką mówiłam, że jesteśmy połączeni nie tylko z ludźmi, ale z roślinami i zwierzętami.
I na przykład, no ja mam kotkę, koty bardzo mocno wyczuwają energię, bardzo są wyczulone. Jak już Wam mówiłam, od czasu, kiedy pracowaliśmy z cyklem o czakrze korony, to Shadi zaczęła spać na mojej poduszce. Czuję, że w nocy coś się dzieje, że się otwiera kanał, ponieważ ja bardzo dużo śnię ostatnio i ona jakby czuwa nad tym. Jak cierpiałam na depresję, to nawet zanim je zdiagnozowano, ja jeszcze nie wiedziałam, że cierpię na depresję, też Shadi zaczęła wtedy sypiać przy mojej głowie. Wręcz trzymała łapki na mojej głowie, ściągała ze mnie to, co mi nie służyło. Teraz się przytula do mojej głowy. Więc jakby ona sama czerpała tą energię, która do mnie płynie. Natomiast często się mówi, że jeżeli mówimy do roślin, że jeżeli okazujemy im miłość, jeżeli mamy roślinkę w domu, to ona pięknie rośnie. Bo tak jest. Rośliny również wyczuwają naszą energię. Jeżeli my im przesyłamy energię miłości, energię radości z tego, że są, no to one wtedy jeszcze bardziej, jeszcze lepiej rozkwitają, tak? Kolejną afirmacją jest połączenie ze źródłem stworzenia jest błogosławieństwem, bo to jest dla nas błogosławieństwo. Poprzez otwarcie wszystkich czakr łączymy się ze źródłem stworzenia, a kiedy łączymy się ze źródłem stworzenia, łączymy się z polem najwyższego potencjału. I dzięki temu mamy możliwość manifestowania, tam zasiewania swoich nasion manifestacji, aby te manifestacje jeszcze szybciej przyszły do naszego życia. I kolejną afirmacją jest zdolność ekspresji światła i życia jest błogosławieństwem. Błogosławieństwem jest dla nas to, że żyjemy, że możemy doświadczać nie tylko tych trudnych rzeczy, ale doświadczać piękna, doświadczać cudów, doświadczać miłości, doświadczać relacji. Ale też błogosławieństwem jest to, że mamy w sobie moc rozświetlania się od wnętrza i tego, że możemy wpływać na wszystko, co jest wokół nas, napełniając to światłem. Możemy się dzielić naszym światłem. Ja tak, wiecie co, zerkam, bo bodajże to jest wrona. Wrona mi usiadła na balkonie, a się właśnie myje. A ptaki są też znakiem. Także kochani, ciekawe, nie? Mówię o połączeniu ze zwierzętami i na moim balkonie rzadko siadają ptaki, a tu ona sobie siedzi i się myje i tak zagląda do środka.
Także to, kochani, na dzisiaj wszystko. Życzę Wam, żebyście promienieli swoim światłem. Cudownego tygodnia i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam, Magda.